T V G dziewięć. Mamy kwiecień, taki dosyć chłodny, ale już powoli przyglądamy się wiosennym, tym wczesnowiosennym ziołom. Dzisiaj chciałbym zwrócić uwagę na poczciwą roślinkę zwaną popularnie mleczem, a naukowo mniszkiem lekarskim. Chociaż yy, tu jest yy, wiele gatunków tego rodzaju. Wszystkie, wszystkie mają właściwości yy, lecznicze, chociaż jeden, jeden z, yy, z gatunków tylko nazywa się lekarskim. Ale no, każdy, każdy mniszek, każdy mlecz ma te właściwości. Główną zaletą tego zioła jest pozytywne oddziaływanie na wątrobę, a przez to ogólnie poprawiające metabolizm i w ogóle generalnie dobrze wpływające na organizm. Ponadto kwiat, kwiat, syrop z kwiatu mniszka jest dobry przeciwko przeziębieniom. Jeśli chodzi o surowiec zielarski, to jest nim zarówno kwiat, jak i liść, a także korzeń. Liść, poza tym, że, że można go pić jako zioło, można stosować także do, do sałatek, no ale to tylko, tylko właśnie wiosną, bo później się robi gorzki. Natomiast jeśli chodzi o korzeń, no to ma podobne właściwości jak, jako kwiat, jak kwiat i liść, ponoć, ponoć ym, jednak no silnie, silniej oddziaływuje. Yy, no, yy, pozyskuje się go na jesień. Na jesień, no przynajmniej tak, tak zielarze zalecają. I oprócz tych samych właściwości co kwiat i liść, ponoć ma także właściwości przeciwnowotworowe. Zapobiega nowotworom, a nawet pomaga w leczeniu. Z tym, że nie jest to przez naukę, przez medycynę potwierdzone. Na razie to jest tylko, no powiedzmy, że, że nawet nie hipoteza, tylko przypuszczenie. No ale jeśli, jeśli no na kimś lekarze krzyżyk postawili, no to może warto i tej metody spróbować. Tak czy owak, polecam, polecam to niby pospolite, ale, ale cudowne ziółko.